Dzień dobry kochani, dzisiaj ciężki dzień przede mną. Jest godzina 7 rano, ja już jestem ogarnięta. Tak w miarę mam taki, wiecie, bardzo, bardzo podstawowy makijaż. Zaraz będę jeść śniadanie. Spięłam włosy, ubrałam się i idę do pracy. I dzień bardzo długi z tego względu, że wyjeżdżamy po pracy do Polski na urlop, o którym Wam mówiłam. A już wiecie, wszystko mam przygotowane tutaj. Leży już, wiecie, gotowa walizka. Nie wiem, czemu aparat czasami gubi ostrość, więc tak, walizka. Tutaj jeszcze ostatnie rzeczy do spakowania obułka, oczywiście bez talerza. W każdym bądź razie jeszcze pędzle muszę spakować, Tangle Teezer, tu mam kosmetyczkę do przygotowania. Ostatnie, wiecie, rzeczy tutaj na kartonie. Torebka czeka też na spakowanie. No i właśnie po pracy koło, nie wiem, 20, tak myślę najpóźniej wyjechać o 20. Boże, co z tym fokusem? No, najpóźniej myślę, żeby wyjechać o 20, może nam się uda wcześniej, zobaczymy. No, więc jedziemy na urlop, długo wyczekiwany. Muszę jeszcze na drobne zakupy wyskoczyć, ale to dopiero jak już wiecie, będziemy w drodze z pracy. No i taki dzisiaj dzień. Przepraszam, że nie było vlogmas. Powiem Wam, że ten ostatni tydzień był po prostu tragiczny. Tak naprawdę się nie działo nic, żeby dało się po prostu vlogować, żeby Wam coś ciekawego pokazać. Ale mimo wszystko miałam strasznie dużo przed urlopem do roboty, bo wiecie, pranie, sprzątanie, pakowanie, przygotowywanie. I tak naprawdę no, nie będę Wam pokazywać, jak robię pranie, no bo to wiecie, nikogo nie ciekawi. Ale za to powiem Wam, że jak przyjadę do Polski, już się nie umiem doczekać, mam ogrom pomysłów na filmy i troszkę rzeczy do mnie przyjdzie, to Wam też pokażę. Będzie open box, będą filmy, więc to wiecie, to, że nie było vlogmas, to niczym nie świadczy, będą filmy dalej i to dużo i mam nadzieję, że ciekawych. Kilka filmów będzie jakby ze względu na Was, ale to będę Wam mówić, jak przyjadę, jak te paczki już będę mieć w rękach. Dobra, uciekam się ogarniać, w sensie jeść śniadanie, idę do pracy i odezwę się do Was, jak już będę po. Wróciliśmy już z pracy, jestem z powrotem, robię właśnie obiad i przypomniało mi się, że nie otwarłam we vlogmasie wszystkich okienek z kalendarza adwentowego, więc zabieram się zaraz za ten kosmetyczny od Tiny Bear i mam jeszcze dwa okienka w kalendarzu tym, wiecie, z C&A, który Wam pokazywałam. Tam są karty upominkowe i są też czekoladki, więc zaraz otwieram, bo chyba w ostatnim okienku jest karta, wiecie, to jest taki jakby bon do wykorzystania w sklepie, więc zaraz zobaczymy, czy ta karta rzeczywiście jest. Może się dowiemy, jakiej wartości. Dobra, zabieram się za otwieranie. Dobra, jeden kalendarz, tutaj leży drugi i otwieramy dzisiaj 11 i 12. 11 mamy tutaj. O, łapiesz fokus? Łapiesz. Dobra. 11. Zwykle ciężko jest to otworzyć.
W 11 mamy coś dużego i to jest lakier do paznokci, ale zobaczmy. Lakier do paznokci, ale to są takie piękne, mieniące się drobiny. On się nazywa... Jak? <laughs> Nie fokusuje? Fokusuje. Sleigh Bells? Czekajcie, muszę zobaczyć. Tak, Sleigh Bells. I to jest taki, widzicie, takie przepięknie mieniące się drobiny i one są jednej wielkości. To jest po prostu taki brokat. A w 12, otwieramy 12. O, ja mam wrażenie, że sobie kiedyś połamię po prostu paznokcie na tych kalendarzach. Ech, no, otwieraj się, jest, poszło. A pod 12 mamy drugi lakier do paznokci, srebrny. I to jest coś takiego. O, czekajcie, sfokusuję. Jest. To jest znowu taki srebrny lakier z różnorodnymi drobinami. O, i on ma kolor... Czekajcie, przeczytam. Glitter Rain. Glitter Rain, coś takiego. Ale aparat fokusuje, bo za bardzo się to błyszczy. O, teraz widać. No, coś takiego. Dobra. I ostatnie dwa tutaj w kalendarzu C&A. 23 otwieramy. I w 23 jest czekoladka. Dobra, mamy czekoladkę. Za chwilę sobie zjemy z Piotrkiem na pół. I w 20... Oj, nie spadaj, błagam. I w 24. Aj. Nie lubię, jak się te kalendarze... Czekajcie, idę z tym na ziemię. Nie lubię, jak się te kalendarze tak potem uginają i spadają. Dobra, i w 24 jest. Mamy kartę. Kartę do wykorzystania w sklepie. O, i czekoladka, to się zdziwiłam. To mamy po jednej w takim razie z Piotrkiem, więc zaraz sobie zjemy po obiedzie. Ale mamy kartę do wykorzystania właśnie w C&A. Ale czy my tutaj się dowiemy, jaka jest jej wartość? Chyba tutaj nie ma żadnej informacji, a tutaj... Może to być nawet 500 euro. Więc nie wiemy, ale w każdym razie karta jest. Mamy już dwie, bo w okienku numer 6 też była taka karta, więc sobie pewnie po świętach pójdziemy na zakupy i sobie te dwie karty wykorzystamy. Zobaczymy, ile na nich jest. Dobra, uciekam robić obiad.
Have never seen before.
Przyjechaliśmy już do Polski, jesteśmy na miejscu, wszystko fajnie, sprawnie poszło i chciałabym Wam pokazać paczkę, która do mnie przyszła, która na mnie czekała dosyć długo. Jest to paczka, którą zamówiłam jakby na Wasze życzenie i zaraz Wam pokażę, co w niej w środku jest i rzeczy, które będziemy za niedługo testować. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo tutaj z drugiego pokoju świąteczne piosenki grają, więc mam nadzieję, że nie będzie żadnego, wiecie, problemu z dźwiękiem. I zobaczcie. Tym, tyryrym, tym, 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 tym. Tak. Wiecie już, skąd jest zamówienie. Tutaj przepięknie jest pianka. Uuu, i zobaczcie. Tutaj mamy taką przepiękną kartkę. O, tutaj jest ręcznie napisana kartka. I couldn't wait to share my new eyeshadows with you. O, I love you. O, super. Więc kartka od Kylie i tutaj tak, zamówienie. I tak, co tutaj przyszło? Matowa pomadka i ta jest w kolorze Coco K. Jest? Jest fokus albo nie jest? No, fokusuj się. Jest, mamy. Albo jeszcze nie. No, pokaż. Ach, nie lubię tego fokusu w tym aparacie czasami. W każdym bądź razie, pierwsza matowa pomadka w kolorze Coco K. Drugą wybrałam w kolorze Posy K. O, więc tych dwóch pomadek będzie test na żywo. Następnie jeszcze jest metaliczna pomadka od Kylie. O, przepięknie, w kolorze, jak ona się nazywa? Hair bodajże, jeżeli dobrze czytam. Here, coś takiego, here, hair. Nie mam pojęcia, jak to się czyta, wybaczcie. Więc tego też będzie test na żywo. Metaliczna pomadka. I ostatnia rzecz, która jestem mega ciekawa, jest przepięknie zapakowana. To jest, moi drodzy, oj, ciężko jedną ręką. Dobra, mamy to. Kylie Kyshadow. O, i to jest po prostu nic innego jak paletka cieni od Kylie. O, tutaj przepięknie zapakowana. Jeszcze szybko wyciągnę ją, albo i też nie. Ciężko tak, wiecie, jedną ręką. Ale ten test tej palety też zrobimy sobie na kanale. Jak tylko wrócę do domu. O, tak ona wygląda. Nie będę Wam pokazywać, jakie są cienie w środku. Dowiecie się, którą wybrałam, jak właśnie nagrałam z nią filmik. Pokażę Wam swatche, zobaczymy, jak wygląda na oczach. Więc będą trzy filmy z produktami Kylie. Będzie paleta, będzie test dwóch matowych pomadek i będzie test metalicznej pomadki. Chciałyście test produktów Kylie, więc będzie. Dosyć długo na tą paczkę czekałam, ale się doczekacie. Wkrótce będą właśnie testy.